Miecza tu ma! Zabiłem! To jest dostał! Zgiń! Siemano widzowie, z tej strony Krzysimir, a jest to teraz jeden z najmocniejszych odcinków, no bo to odcinek, na który wszyscy czekali, czyli moje tekstur paki. To będą trzy najlepsze tekstur paki do box pvp. Podam je na 2000 lajków i będziecie musieli je dobić w 24 godziny, a dzisiaj wam wylosuję 100 bilionów. Wystarczy, że dacie suba dzwonem, łapę w górę i napiszecie swój nick w komentarzu. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Siema, z tej strony Krzysimir, no a dzisiaj widzę wam pokażę trzy najlepsze tekstur paki na box pvp. Oczywiście ten tekstur pak jest już na Discordzie i podam wam trzy inne, no wiele lepsze do PvP tekstur paki, no które mogliście gdzieś widzieć na jakichś klipach czy gdzieś, więc strzelcie łapę w górę, suba z dzwonem. Dobra widzę, więc to jest ten tekstur pak, o którego się bardzo też dużo osób pytało. No i jest on tutaj, no jak widzicie, jest on, widzę, naprawdę bardzo ładny, mi samemu się też podoba. W ogóle ten celownik jest bardzo piękny, koksy też są bardzo ładne, totemy są takie, no normalne, malutkie i bardzo fajne są takie, no dość klasyczne particlesy i dzięki temu się zawaliście na tym gra. Istnieje taka opcja jak View Model i możecie sobie jeszcze pozmieniać, żeby to wam fajnie wyglądało. Możecie napisać w komentarzu, widzę, czy wolicie grać z View Modelem, czy widzę tak normalnie. Ja na razie widzę to wyłączę. Więc widzę, polećmy poszukać jakichś ofiar i zobaczymy, ile osób zabijemy na tym teksturpaku, ile na innych. No zagośćmy może na miodek tutaj, zobaczmy, obczajmy, co się dzieje. Ale na miodku oczywiście mam fokus, to jest jedyny problem. A tak to jakiś Anubis, czy co to jest? Widzę, zobaczmy! Udałoby się, tylko dostaliśmy plecy od jakiegoś Bartosika. Widzę, on się odważył pójść na bez bań. To jest zawaliste. Widzę, prawie go zabiliśmy! Więc mega mocno, ale dobra, widzicie, że ten tekstur pack na serio coś tam daje. Ziomek dostał efekt fireworka. To miał Horusa miecz. Widzę, bijemy jakiegoś kałacha. Totem! Co jest? Widzę, ten tekstur pack jest na serio jakiś mocny. Dobra, widzę, ja bym szybko szukał ludzi, póki jest dobra passa. My mu zbiliśmy totem. Miał jakiś item Ozyrysa. Dobra, weźmy, zróbmy tak, tak. Dobra, widzę, dostał po totemie. Fajerwerka! Zabiłem! Miecz seta free! Nie, widzę, ten widzę tutaj tekstur paczek bardzo oddaje. No bardzo, bardzo. No mi się tam podoba. Dobra, widzę, zabijamy jakiegoś plocka.
Prawie go, widzę, się udało nam zabić. Dobra, teraz widzę, zabijmy go. Nie, niestety to się nie udało. Ale ten Gorylix? Ej, on mógłby mieć fajny mieczek. Dostał fajerwerkę. O, i się jakiś prawie zginął. Mega, ej, tutaj widzę, może oddać klepa. Zabiłem kolejny miecz Hestii, ale widzę, ranking zawsze jest. Dobra, widzę, mamy jakiegoś ziomeczka. Ej, widzę, totem dostał! Musimy go, widzę, już tylko zabić. Już to jest tak mało. Dron na wszystkie strony. Mamy go! Jakby on dostał ten efekt fajerwerkowski, że nie może używać. Ten... Nice! Ziomek mu dał takiego kobłęba! Widzę, mamy tego oponenta! Zobaczymy, czy uda... Totem! Dobra, widzę, jakiś ziomek za nami lata. Zobaczymy, kto to jest chociaż. Jakiś sosik, nie? Nie wiem, kim on jest. On za nami lata i się poci, nie? Więc to jest słabe. Mamy, widzę, ostatniego Strange'a i zmieniamy na innego teksturpaka. Na tym nie było jakiejś gigaformy. No bo tutaj, no, ludzie bardzo się fokusują i jest taka godzina, że jest bardzo dużo ludzi. Dobra, widzę, no to już jest, widzę, chyba trzeba zmienić tego paka, bo szczęście niestety ten teksturpak nie daje. Teraz będzie jeden z fajniejszych. Dobra, widzę, to jest kolejny teksturpak. No tutaj, widzowie, jak wiecie, na niektórych klipach gram, widzę, bez particlesów. No i teraz tak zagramy, tak, no dość spocenie, widzowie. No to jest bardzo ładny teksturpak, ma fajne dźwięki, takie fajne jedzenie koksa, ładne totemy i po prostu zmienimy sobie sektor na taką szósteczkę, zobaczymy, czy ktoś jest tam ciekawy. Miecz Horusa! Nie wiem, ziomki mnie biją po plerach, darmowy miecz Horus gość, darmowy, widzę, miecz Horusa gość rozdawał. No a ludzie, no będą bili mnie. No, widzę, zabijamy go! No i darmowy jakiś, nie powiem tego niku, bo jest bardzo brzydki. Tylko to jest dużo... Co jest? Ten Steve'ek, spróbujmy na razie Steve'kowi zabrać tutaj ranking i sobie wziąć. No i zginął, elo widzowie! No ja wiedziałem, ja to czułem, że on padnie. No już na tym teksturpaku jest lepsza forma, bo już jakieś dwa free kille, ale wiecie, no free kille to nie są kille. Ale to jest ma sens, bo on się spocił na niego, kurde. Farmer Reginka, Reginka, liżemy! Nie, Reginka nie polizała, ja pierdzielę, ale no było blisko dojść z Reginką. Mamy! Miecza Tuma! Zabiłem! Widzę, ten teksturpak to jest najlepszy teksturpak, nie? Mówię wam, to jest najlepszy teksturpak do klepy. Ja go, widzę, wam nie oddam tak szybko. Macie zostawić lajka, nie, 2500, albo jesteście pokorni, nie? Ja już nie wiem, co gadam, nie? Ten teksturpak tak oddaje.
Ja pierdzielę, widzowie! Ale widzę, nie spodziewałem się, że... No przecież mówiłem, że coś czuję, że zaraz jakiś mocarny gracz polegnie, nie? I mówię, atomik! No i tak z łokieta dostał, że już nie miał szans się nawet podnieść. To ciekawy tekstur pack, bo jest no taki bardzo już spocony, są takie kwadratowe, no to tam są no taki dla spoceńców jakiś krystal PvP, wiecie, o co chodzi. Taki jest w ogóle enchant, że one się tak fajnie świecą. Ten tekstur pack też należy do jednych z fajniejszych. To jest dostał! Zgiń! Zabiłem! Miecz Amona! Nie widzę, ten tekstur pack to jest, widzę, dopiero dominacja. Wchodzimy, no i rozwalamy wszystkich, nie? Nie widzę, ja tak wam tekstur packów nie oddam. W tej chwili zostawiacie suba z dzwonem. Sub z dzwonem albo wam nie daję. Dobra, widzę, uciekamy stąd na netherite, zobaczymy, co się tutaj odwala. No na razie pusteczka, no zobaczymy tutaj, o, ziomek już za nami jakieś lata. To może być tutaj, o tutaj widzę, gościu ma Horusa, widzę, że zacina się jak... Zabiłem! Widzę, ten teksturpak to jest najlepsze, co może być, nie? Już tyle nam mieczy zdropował. Ja pierdzielę, nie? Widzowie, ja nie wierzę w to, co się dzieje. Nie, ja wam widzę, ja nie chcę oddawać tego teksturpaka, bo wy będziecie mnie tak ciągle zabijać. Totem! Zabiłem, widzę, kolejny miecz seta! Nie, widzę, ten teksturpak jest taki potężny. Nie, widzę, ja go chyba wam nie chcę oddawać, naprawdę, nie dobijajcie tych lajków, proszę. Ja widzę, naprawdę. No i zabrał mi killa Regina, ale widzicie, widzowie? Ej, może karma do niego wróciła, ale widzę, jest forma. Widzę, prawie zabiliśmy, widzę tutaj, no, 48, nie? Ten teksturpak jest na serio jakiś przepotężny. Dobra, zobaczymy, czy może tą 48! Nie wiem, jakieś dają info teraz! Elka się zbugowała! Proszę! Widzowie, nie! Niestety nam uciekł, ale nigdy tak blisko nie było. Widzę, ten serio miecz jest widzę i miecz, i ten teksturpak, i ten serwer, widzę, jest najlepszy, więc wbijajcie, widzę, na Majstara. Dzisiaj... Dobra, widzę, nie wiem, wkurza mnie jakiś dachnik, nie? Naprawdę, nie wiem, ziomek se ginie o tako. Ten widzę, no teksturpak, no widzicie, ja nawet się nie muszę tutaj starać, on zabija za mnie tak jakby. Widzę, bijemy jakiegoś Łukasza. Totem! Nie, ja pierdzielę, prawie ten Łukasz zginął, ale było, widzę, bliziuteńko. Totem! Zabiłem, widzowie, miecze Priego! Widzę tyle mieczy na jakimś głupich teksturpakach, które na serio dają mega formę, nie? Nie wiem, widzę, ile my już tego zarobiliśmy, ale mamy, no to jest, widzę, z 6 bilionów. Sobie odłóżmy tutaj. No i co, widzowie? Widzicie te, no teksturpaki są po prostu przepiękne. Jak je chcecie, to dobijcie 2000 lajków w 24 godziny. Strzel to suba, dzwonem, łapę w górę, wpadaj na Discorda. No i co? Ja się żegnam. Elo!